Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Mam dzisiaj dla Was kolejny pomysł z serii Instrumenty muzyczne dla dzieci. Tym razem to będzie werbel zrobiony z opakowaniach po chipsach. Ten werbel brzmi, albo nawet trzy werble, w taki sposób. Już Wam pokazuję, co będzie nam potrzebne, żeby zrobić właśnie taki werbel. Przede wszystkim będą nam potrzebne opakowania po chipsach. Ja tutaj mam trzy. Wydaje mi się, że to jest optymalna ilość. Oprócz tego mam taśmę klejącą i dwie pałki. To właściwie nie są pałki, tylko ołówki z takimi śmiesznymi gumkami na górze. Więc jeśli ktoś ma w domu pałki do werbla, to jest lepsze rozwiązanie. Jak nie, to trzeba sobie znaleźć jakieś patyczki, coś w tym rodzaju właśnie. I ważne jest, żeby nasze opakowania miały dekielek, czyli zamknięcie, bo to jest ta część, której będziemy używać do wydobycia dźwięku. W tą część uderzam pałeczką. I zaczynam od sklejenia wszystkich trzech opakowań razem. A teraz jeszcze sklejam na górze, tak żeby się trzymały dobrze razem i żeby się całość nie rozpadła. I już są sklejone. Teraz brzmią wszystkie tak samo, bo są tej samej długości. Żeby brzmiały inaczej, możemy do środka włożyć na przykład papier, jakiś przedmiot miękki w miarę, wtedy będą miały różne brzmienia. I tutaj jeszcze, żeby na przykład używać takiego werbla idąc, to będziemy potrzebować coś, żeby powiesić ten werbel sobie na szyi. Taką najlepiej długi uchwyt, który też mogę zrobić z taśmy klejącej. I robię to w następujący sposób. Odcinam spory kawałek taśmy i składam na pół. Składam wzdłuż na pół, żeby była jasność w tym względzie.
I przyklejam na górze do taśmy klejącej. I z drugiej strony też, do tego górnego rantu. I teraz możemy spokojnie powiesić sobie na szyi werbel i z nim maszerować i wystukiwać różne rytmy. Ja akurat nie jestem specjalistką od rytmów, ale w każdym razie brzmi to już dosyć ciekawie. A przede wszystkim, co jest ważne dla rodziców, niezbyt głośno, nie robi za dużego hałasu. To jest taki cichutki werbel, naprawdę małe piwo w porównaniu do prawdziwego dużego werbla. Więc dla wszystkich dzieci o zainteresowaniach muzyką, a szczególnie perkusją, to jest idealne rozwiązanie, żeby wyżyć się trochę właśnie artystycznie, bez robienia zbytniego i zbędnego hałasu. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale.